Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Królowski. W dzisiejszym odcinku gramy tak jakby w martwe szyny. Nawet nie wiem, o co tu chodzi, bo nigdy tego nie przeszłem, ale no dzisiaj się postaramy to przejść. Jak się nie da przejść, no to się nie da. To znaczy da się tę grę przejść, tylko że jak jej nie przejdę, no to jej nie przejdę. Dobra. Czekamy, może ktoś przyjdzie, albo będziemy grali samemu. No raczej będziemy grać. Okej, więc 7, 6, 5, 4, 2, 1. Grałem ogólnie, bo teraz dość sławna na Robloxie. Mówię, fajnie będzie nagrać, no ale nawet nagrałem. No dobra. Idziemy sobie tu. Ej, to mamy łopatę. Psujemy poziom. Dobra, mniejsza z tym. Tak jakby idziemy sobie tu po złoto. Nie. Tutaj sobie dajemy to na to. Mamy pieniądze. Dobra, jak już mamy pieniądze, to teraz trzeba iść kupić węgiel, no i ten. No i kurczę, co? Trzeba kupić. Kurczę, zapomniałem, co trzeba kupić. No pistolet jeszcze, węgiel i pistolet. Dobra. Tutaj jest. Ej, takie coś by było fajne, ale raczej to nie. To nie będzie, to jest za drogie. Nawet mnie nie stać na sam pistolet, to co dopiero na amunicję. Nie? Dlatego ten. Tego nie. Dobra, bierzemy rewolwer i tyle. Okej, no akurat 35 zł za rewolwer. To już 35 zł.
Teraz ja to podnoszę. Albo, no nie no. Ja to muszę podnieść. Dobra. Teraz trzeba kupić to. No i chyba tyle. No i to też trzeba podnieść. Dobra. Pociąg jest dziwny. W ogóle jakim cudem tutaj lewitują koła? Dobra. Więc tak. Tutaj mamy ten. Możemy sobie tutaj normalnie iść po węgiel, bo mamy już rewolwer. Ogólnie można bić zombiaków łopatą, jak mi się skończy amunicja, ale dobra. No. Więc tak. Kupujemy sobie węgiel. Bierzemy węgiel. Aha, bo zapomniałem, że tylko do kaszy, dobrze. Dobra, idziemy z węglem. Gazet nie będę brał. Nie, dobra. Szkoda, że się nie da. Czekaj, chcę. Oho. To jest niemożliwe, że on tak... Węgiel, ale dobra. Idziemy sobie tu. Oczywiście. Powiedziałbym, że to jest takie trochę The Long Drag, tylko że w wersji, że jedziesz pociągiem. Więc napiszcie w komentarzach, czy to wam się tak kojarzy, ale ja to tak uważam tutaj, nie? Dlatego nie wiem. Jak chcecie. Dobra. Więc wyruszamy w silną dal. Okej, mamy prawie pełne paliwo. No dobra, tam pełne jest. Nie? Dobra.
Tutaj możemy jechać i znowu żadnego budynku nie ma. No nie, no to jest taki żart. Dlaczego tu żadnego budynku nie ma? Patrzcie. Rozjechało? O, w końcu ktoś jest. Jestem zdziwiony. I to mega. Tylko bym musiał sobie podgłośnić trochę Robloxa, bo praktycznie nic nie słychać. Chodź. No, na maksa będzie. I dobra, jedziemy. Super. Nie ma nigdzie żadny... No nie. Brak paliwa najgorsze. Brak paliwa, brak domów. No i super. Tam jest dom, tam jest dom, tam jest. Tam jest dom, błagam, dajcie coś do spalenia. No nie. I tutaj nie wyjdzie. No. Ale pioruny już to. To jest już największy problem chyba z tego wszystkiego. Dobra. Idziemy sobie do... O, koń. Ale nie ma tego. W ogóle dla... Dobra, mniejsza z tym. To jest... Nie, to jest koń. Jak dobijecie tutaj 5 lajków, a wiem, że dacie radę, to nagram specjalny filmik z martwych szyn. No i opłaca się zostawić 5 lajków, żeby było fajnie, bo tamten film będzie oj fajny. Super, że nic nie widzę. Gdzie? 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 Dobra, łopatą, łopatą, bo go nie widzę. Tu jesteś. No, umieraj. Prawie konia. Ale bym konia. Dlaczego konia trzeba? Dobra, to chyba nie. Koniu, ty sobie chodź, tylko ja bym chciał coś tu widzieć. Paliwo. Paliwo. Czy koń to też... Dobra, bierzemy worek. Zombie tu pilnuje. Gdzie on jest? No nie no. F. Tam coś jeszcze jest. O. Nie widzę nawet, gdzie jestem. Tu.
Tylko tak jakby się zbagowałem w ścianie? Nie, bo ten koń za mną. No Boże, ja nie chcę siedzieć na tym koniu. Okej. Dobra, trzeba pobrać te rzeczy. Na razie. I o dziwo znowu nie było tego wilka. Bo już to będzie pierwsza noc, a na pierwszej nocy zawsze chyba był wilk. No nie wiem, ja tam jak grałem, to zawsze był wilk. Nie nagrywając. Więc mam farta? Tak jakby, że nie ma nikogo. Dobra, bierzemy sobie tutaj rzeczy. Okej. Więc jak już mamy tu rzeczy, to bierzemy je na spalenie, żeby jechać dalej. Oczywiście ty, nie, jeśli to się zmieści do worka. Przyciągnij do konia, aby... O! Dobra, <laughs> spala mi to. Mam nadzieję, że da się to spalić. Ty, czekaj. Oho. Okej. Co jest? Mogę sobie tak jeździć. Fajnie. Dobra, tylko że nie umiem jeździć na tym koniu. To jest jedyny problem. No, no, no. A ten trochę jak jednorożec <laughs> wygląda, jakby nie było tamten <laughs> różowy ten, ale dobra. Tak, bo schodzimy sobie z tego konia. Zaraz tą przyczepkę wezmę z tego. Tylko że... Dobra. Co ja tu mam? Wow. Dobra, rzeczy się popsuły. Ja! Dobra. Do spalenia. Coś daje. Też coś daje. To też coś daje. Chociaż to jest bez sensu, no bo jak spalasz rzeczy, no to nie ma, że paliwo ci się nagle robi z niczego. Tylko że po prostu musisz przyciągnąć. Dobra.
Czekajcie. To się zablokowało. Dobra. Tutaj tego się... Aha. Aha. Okej. Dobra, jedziemy dalej, bo to jest nierealne. Jak to wygląda. Dobra. Myślicie, że to się kiedyś spali? Nie, raczej to się nie spali. Dobra, jedziemy. Jedziemy sobie. Nigdy nic. Sobie po prostu jedziemy. O, szeryf jest. Nie zatrzymuj się tam, bo tam są te zombiaki. Dobra, to jedziemy dalej. W szeryfie zazwyczaj nic nie ma. Dobra, jedziemy tutaj. Okej, no to będzie takie, o, dobra. Dobra, akurat budynek, co to jest? O, coś ciekawego? Może nam się uda do drugiego miasta. Uda nam się. Ale raczej do tego miasta nie będę jechał, bo tam jest dużo zombiaków, a ja mam tylko rewolwer. O, aha. Nie no, Bambik, no. O, węgiel. Co to, co? O, tak. Dobra, to jest najlepsze, co chyba w tej grze widziałem. Dobra. W sumie akurat mamy tu dwa węgle. No to tak jakby. Bierzemy sobie. Jakbym grał z kimś, to bym wziął te krzesło i bym wziął kogoś na to krzesło, żeby mógł sobie siedzieć podczas jazdy. Ale no gram sam, tego nie potrzebuję, a poza tym zaraz skończę, bo dojeżdżamy do drugiego miasta. Yep. Dobra. Musimy teraz iść. Tam się nie zatrzymuję, bo tam są tylko sztabki złota. Na tym odcinku nie będziemy przechodzić, na tym odcinku po prostu chciałabym pokazać, jak ogólnie się gra w martwe szyny, ale może w następnym odcinku zrobimy Będzie taka niespodzianka, tak jakby. O nie. Nie no, w tym momencie akurat błagam was. Nie mam paliwa. To znaczy mam paliwo, ale go jeszcze nie użyłem. Help me, help me, help me. Gdzie on jest? Gdzie, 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 gdzie? Gdzie? Gdzie to? Chyba rozjechałem go. Tak. Otóż tak. Tutaj nawet się nie zatrzymam. Ja nawet się nie zastanawiam, tylko jadę. Okej, już to widzę. Paliwo mi się nie kończy, to nie idę, tylko tu. No i chyba. Dobra. No, to by było na tyle z tego odcinka. Pa.